Dzień otwartych koszar, uroczyste pikniki i apele. W regionie trwają obchody Dnia Niepodległości, najważniejszego święta dla wszystkich Polaków. Szerzej o wydarzeniach powiemy w tym wydaniu magazynu Kujawsko-Pomorskiego. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. Ludzie nauki, samorządowcy, przedstawiciele instytucji rządowych i praktycy biznesu spotkali się w Toruniu na Kujawsko-Pomorskim Forum Innowacji, Nauki, Biznesu i Samorządu. To wydarzenie, które ma promować regionalny potencjał naukowy, innowacyjny oraz biznesową współpracę.
Innowacji istotne jest to, żeby myśl naukowa mogła łatwiej przedostawać się na rynek i zmieniać w komercyjne produkty. I stąd nasze forum, gdyż jest to okazja przede wszystkim do tego, żeby, żeby mogli spotkać się naukowcy z przedsiębiorcami, żeby mogli wymienić się pomysłami. Może z tego zrodzą się nowe projekty, przekują się na nowe produkty, a to w gruncie rzeczy przyczyni się do wzrostu konkurencyjności naszego województwa.
Głównym bodźcem, który może przyczynić się do wzrostu innowacyjności, a także rozwoju gospodarczego, jest transfer osiągnięć naukowców do świata biznesu. W naszym województwie to wciąż słabo rozwinięta gałąź, choć są obszary, które radzą sobie całkiem dobrze.
To są usługi y, chociażby y, proturystyczne z jednej strony, zaś z drugiej strony, jeśli pani zwróci uwagę, to są, to jest, to są uzdrowiska. Proszę zwrócić uwagę, nasze województwo ma trzy bardzo interesujące miejsca uzdrowiskowe. Zaczynamy od naszego Karlsbadu, czyli Ciechocinka, poprzez Wieniec, poprzez Inowrocław, ale proszę zwrócić uwagę, budują się nowe obiekty spa, obiekty prozdrowotne, Bory Tucholskie, coś pięknego, prawda, niewykorzystane, o dużym potencjale.
Lecznictwo uzdrowiskowe zalicza się do tak zwanych endogenicznych potencjałów województwa kujawsko-pomorskiego. W ostatnim czasie ta gałąź przeżywa rozkwit, również dzięki połączeniu tradycji z nowoczesnością.
Faktycznie w ogólnym mniemaniu czy w ogólnym pojęciu naszego społeczeństwa uzdrowisko kojarzy się z czymś tradycyjnym, z naturalnymi surowcami, z zabytkami, z tężniami, jeżeli chodzi o województwo kujawsko-pomorskie i Ciechocinek, ale faktycznie branża uzdrowiskowa stawia na innowacyjność i na rozwój.
To nie są te same metody, które były stosowane w dziewiętnastym czy na początku dwudziestego wieku. To są teraz zupełnie inne podejście, bardzo holistyczne podejście do, do kuracjuszy i do klientów, którzy odwiedzają nasze polskie uzdrowiska Ciechocinek, Inowrocław i Wieniec-Zdrój w naszym wspaniałym województwie, więc my również, pomimo tego, że jesteśmy sukcesorami pewnych tradycji uzdrowiskowych, bo Ciechocinek to jest przecież tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok, więc za dwa lata mamy dwieście lat rozpoczęcia budowy tężni i pewnej takiej uzdrowiskowości ciechocińskiej, to po to, żeby być konkurencyjnym na tym bardzo trudnym i wymagającym rynku usług zdrowotnych, musimy być również innowacyjni, musimy stawiać na rozwój, musimy stawiać na nowe technologie i to zarówno jeżeli chodzi o lecznictwo, bo przypomnę, że też również spółka Uzdrowisko Ciechocinek produkuje wodę mineralną Krystynka, najsilniej zmineralizowaną wodę mineralną w Polsce i stawiamy na to, żeby w drodze, przy współpracy właśnie z Instytutem Czochralskiego na bazie tego produktu wyprodukować nowe produkty, nowe elementy dedykowane sportowcom, izotoniki naturalne. Także tutaj ta współpraca jest bardzo wielopłaszczyznowa, że tak powiem.
W zacieśnianiu relacji pomiędzy nauką a biznesem pomagają także lokalne samorządy. Jednak działania takie jak budowa stref gospodarczych, dróg dojazdowych, dobrego otoczenia do inwestowania już nie wystarczy. Na Kujawach i Pomorzu powołano Centrum Naukowo-Technologiczne imienia profesora Jana Czochralskiego, które ma zbliżyć te dwa bieguny do siebie.
Nowa jednostka właśnie, która ma specjalizować się w implementacji innowacyjnych rozwiązań do biznesu. No więc będą tam koncentrowały się badania naukowe, tam będą oczywiście pozyskiwane granty na ich realizację, czyli będzie to też instytucja o bardzo silnym magnesie przyciągającym środki, no głównie europejskie, ale też z kapitału prywatnego. No i to będzie instytucja również penetrująca nasz rynek gospodarki, nasze, nasze przedsiębiorstwa w regionie, które wymagają wsparcia lub mają potrzebę rozwoju w oparciu o badania naukowe. No i świadczyć będzie doradztwo w, właśnie w tym obszarze.
Jeden z paneli poświęcono cyfryzacji w administracji, czyli możliwościom załatwiania spraw urzędowych przez internet, co jest coraz częściej praktykowane zarówno przez obywateli, jak i jednostki administracyjne.
Dla obywateli przede wszystkim oznacza to większą dostępność do danych, które do tej pory były dla nich niedostępne. Przede wszystkim dane, które leżały głównie na mapach, na przykład jeśli chodzi o zasoby geodezyjne, ale też o informacje z dokumentów, które też były w urzędach do, do tej pory w wersji analogowej. E-administracja to tak naprawdę jest cyfryzacja niektórych obszarów, bo wszystkich naraz nie da się zrobić, ale niektórych obszarów i wyjście z tymi danymi, z tymi informacjami do e, mieszkańców naszego regionu.
Forum odbywa się w ramach trwającego w naszym regionie Tygodnia Małych i Średnich Przedsiębiorstw.
Starzenie się naszego organizmu jest nieuniknione. Niestety tryb życia, jaki prowadzimy, w tym między innymi permanentny stres, wysoko przetworzona dieta i brak czasu na odpoczynek, sprawia, że nasza skóra i ciało znacznie szybciej tracą swoją witalność. Spożywana dieta ma realny wpływ na nasze samopoczucie i zdrowie. Uważa się, że budowanie zdrowych nawyków żywieniowych może spowolnić objawy starzenia, ale i poprawić nasze samopoczucie.
Menu, w którym powinno być więcej błonnika organicznego, więcej antyoksydantów, bo to właśnie antyoksydanty, związki, które pochodzą z roślin, będą wpływały na stan naszej psychiki, na naszej odporności psychicznej, na stan naszego zdrowia psychicznego, a tym sposobem również na gospodarkę hormonalną. I dzisiaj antyoksydanty z przyrody są bardzo pożądane, a mamy je właśnie w, rodzina, w roślinach uprawnych, w roślinach rolniczych. Dlatego rolnicy tutaj z taką pieczołowitością powinni zwracać uwagę na to, ym, jakie to są uprawy.
Największe efekty przynosi komponowanie posiłków na zasadzie zdrowego talerza, to znaczy połowę jego zawartości powinny zajmować warzywa i owoce, jedną czwartą produkty białkowe i produkty zbożowe. Tutaj warto wybierać te pradawne – orkisz, samopsza czy płaskurka.
Nowe zboża, one tak jakby poszły w tym kierunku, żeby wyprodukować dużo glutenu, żeby z garści mąki zrobić kilo chleba. W rolnictwie ekologicznym wchodzi się na te pradawne zboża, które dają tak jakby trochę inną siłę, inną energię, mają inne aminokwasy, które lepiej pasują do człowieka.
O tym, jak zdrowa żywność może nam pomóc przez długie lata cieszyć się dobrą kondycją, rozmawiano podczas konferencji zorganizowanej przez Departament Rolnictwa Urzędu Marszałkowskiego. Poruszono także tematy prawidłowego prowadzenia upraw, przetwarzania i konserwacji żywności. To istotne, ponieważ rolnictwo to ważna gałąź gospodarcza naszego regionu.
Nie trzeba nikogo przekonywać, że nasze województwo nie jest wielkim, jeśli chodzi o obszar, ale ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o zabezpieczenie żywnościowe naszego kraju. Przecież województwo kujawsko-pomorskie, jeśli chodzi o produkcję roślinną, zajmuje czwarte miejsce w kraju, a jeśli chodzi o hodowlę piąte. To najlepiej świadczy o tym, jak silnym w tym zakresie jesteśmy województwem. Ale chodzi też o to, żeby produkować przede wszystkim żywność wysokiej i zdrowej jakości.
Na konferencję zaproszono blisko sto pięćdziesiąt pań z całego województwa, rolniczek, przedstawicielek samorządów, organizacji i instytucji wspierających karierę zawodową i funkcje społeczne kobiet w regionie.
Bardzo chciałabym się dowiedzieć, jak właśnie produkty rolne i w ogóle żywność przede wszystkim może wpłynąć na zachowanie zdrowia, na zachowanie młodości, urody. No zresztą, tak jak widać, uczestniczkami są same kobiety, więc myślę, że temat jest nam bliski i spotkałyśmy się po to, żeby, żeby posiąść nową wiedzę.
Wykładom towarzyszyły warsztaty, podczas których uczestnicy poznali techniki uwalniania stresu i relaksacji. Dyrektor Regionalnego Centrum Onkologii profesor Janusz Kowalewski odebrał w Urzędzie Marszałkowskim umowę, w myśl której zakup wykorzystywanego od października w placówce robota chirurgicznego zostanie sfinansowany z funduszy europejskich pochodzących z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Ten nowoczesny aparat spowoduje, że te operacje będą lepiej przeprowadzane, bo człowiek sam nie jest w stanie tak ich przeprowadzić, więc to jest niesamowicie ważne. Bardzo duża inwestycja, bo ponad czternaście milionów złotych, ale bardzo potrzebna.
Robot chirurgiczny jest zaawansowaną technologicznie aparaturą umożliwiającą niezwykle precyzyjne, małoinwazyjne operacje. Wykorzystywany jest obecnie w ośrodkach medycznych na całym świecie, między innymi w chirurgii onkologicznej, kardiologicznej, neurologicznej czy ginekologicznej.
Wydaje się, że ten robot jako pierwszy w regionie, który będzie zainstalowany w szpitalu publicznym, przyczyni się do bezpiecznego operowania pacjentów, przyczyni się do zmniejszenia liczby powikłań, które po tego typu zabiegach mogą wystąpić i przysłuży się bardzo pacjentom naszego miasta i naszego regionu województwa kujawsko-pomorskiego.
Podczas ceremonii w Urzędzie Marszałkowskim umowę o dofinansowanie odebrali też beneficjenci Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Dotyczą one dotacji na rozpoczęcie działalności biznesowej oraz niewielkich inwestycji w gminach.
Inflacja powoduje, że no niestety coraz trudniej ruszyć z własnym pomysłem, więc te środki, które dzisiaj wręczaliśmy, dotacje w granicach od sześćdziesięciu do stu tysięcy, na pewno tym osobom, które odważają się na to, na ten, na te, zrobienie tego kroku, na pewno one przysłużą i bardzo pomogą.
Dzięki tym środkom niedaleko Brodnicy powstanie glamping.
Planujemy stworzenie miejsca relaksu. Głównie chcielibyśmy, żeby to było dla dorosłych, dla par, dla małżeństw, które chcą czasami sobie odpocząć od tego, co się dzieje w domu. Będzie to w miejscowości Wichulec. Glamping to będzie nocleg w namiocie sferycznym, do tego będziemy mieli banię z hydromasażem i saunę. Wszystko będzie w bliskiej odległości lasu, na łonie natury, do poczytania książki, dużo ptaków, śpiewu, także zapraszamy.
Fundacja Healthcare zwiększy liczbę zajęć rehabilitacyjnych prowadzonych z udziałem koni.
Działalność będzie zajmowała się hipoterapią i zajęciami jeździeckimi dla dzieci niepełnosprawnych oraz osób zdrowych oraz także terapią sensoryczną dla dzieci niepełnosprawnych.
Łączna wartość wszystkich umów o dofinansowanie w ramach R P O i Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich to osiemnaście milionów złotych. Kilka razy do roku Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia daje torunianom niepowtarzalną możliwość pojawienia się w miejscu na co dzień niedostępnym. W ramach pokazu na terenie Muzeum Artylerii zobaczyć można było sprzęty wykorzystywane do szkoleń żołnierzy. Jedną z największych atrakcji była prezentacja moździerza samobieżnego Rak.
Tutaj za moimi plecami widzicie Państwo najnowszy moduł, moduł Raka, czyli moździerz sto dwadzieścia milimetrowy moździerz samobieżny na podwoziu K T O Rosomak, w którego skład wchodzi również wóz dowodzenia i wóz remontu uzbrojenia.
Dzieci i młodzież interesował także drobniejszy sprzęt, dalmierze, przyrządy rozpoznawcze czy broń strzelecka.
Mamy też wystawiony sprzęt, jest to, są to najnowsze gogle noktowizyjne, sprzęt snajperski, A P D R, moździerze, jak również pojazd wielozadaniowy Hammer i tutaj pojazd metrologiczny Bar.
Uważam, że to jest bardzo fajny pomysł, bo dzieci takie rzeczy wiedzą tylko z opowiadań, ewentualnie z telewizji, tak? A tutaj mają możliwość obejrzenia wszystkiego na żywo, dotknąć, sprawdzić, zobaczyć.
Dni otwarte w Toruńskim Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia były początkiem oficjalnych obchodów sto czwartej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Marszałek Piotr Całbecki był gościem lokalnej społeczności wsi Brzozowo w powiecie chełmińskim podczas obchodów Narodowego Święta Niepodległości. W swoim wystąpieniu mówił o potrzebie jedności Polaków, szczególnie w obliczu wojny za naszą wschodnią granicą.
Kiedy tutaj przyjechałem, przywitały mnie już znajome, bo wiele razy przecież w Brzozowie się spotykaliśmy, panie z, koł, z koła gospodyń. I one mówią, no wreszcie marszałek przyjechał, bo tutaj jest tak normalnie i pan też wtedy taki jest normalny. Ja myślę, że takie spotkania nie ze zwykłymi, bo to jest złe słowo, niezwykłymi ludźmi, którzy no właśnie z powodu święta niepodległości, żadnej nieprzymuszonej woli, podejmują wysiłek, trud spotkania, zorganizowania go, ugotowania, przygotowania kolacji z gęsiną w roli głównej. To jest to tak naprawdę emanacja, to wszystko, co, o czym mówimy, wzruszamy się, to właśnie tutaj się dzieje, bo to jest szczere, autentyczne. Jeżeli jeszcze do tego te dzieci, które przygotowały przepiękny spektakl, W którym opowiedziałem o naszej ojczyźnie, o losach naszej ojczyzny, kiedy walczyła o niepodległość, kiedy ją traciła, kiedy ją odzyskiwała. To naprawdę chce się żyć i <laughs> na nowo człowiek rozumie, po co jest ja przynajmniej marszałkiem, ale też i ojcem, mężem, przyjacielem, kolegą. Polska jest wspaniałym domem, my tego nie doceniamy, a kiedy przyjeżdża się do Brzozowa, zaczynamy na nowo to rozumieć.
Wydarzenie zorganizowały Brzozowskie Koło Gospodyń Wiejskich i Szkoła Podstawowa w Brzozowie. Były pieśni i recytacje patriotyczne w wykonaniu dzieci z trzeciej klasy i przysmaki z gęsiny przygotowane przez panie z Koła Gospodyń Wiejskich. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.